Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj mam do przygotowania dla klienta kilka laptopów. Chodzi o Lenovo ThinkBook 16 G6 IRL. To są takie laptopy biznesowe z Windowsem 11 Pro, procesor i5 13 generacji, 16 RAMu, 512 dysk, czyli takie standardowe na obecną chwilę parametry. Jest to produkt dosyć ciekawy, bo też ma obudowę aluminiową, spód plastikowy, tworzywo ABS dokładnie. Dlatego będziemy mieli możliwość zajrzenia do środka, uruchomienia go i pokuszę się być może również do zajrzenia po prostu do wewnątrz laptopa. Robimy zatem, zaczynamy od unboxingu. Laptop jest wyjęty i teraz zrobimy przegląd portów. Czytnik kart USB RJ45, czyli sieciówka, zabezpieczenie Kensington i tu również zasilanie przez USB-C, duże USB, HDMI, jeszcze jedno USB-C i mikrojack na dźwięk, mikrofon ze słuchawkami. Tak prezentuje się klawiatura oraz aluminiowy palmrest. Zawias 180 stopni. Ciekawostką jest też kamera i teraz pokażę Wam bliżej zaraz. O, mechaniczna zaślepka kamery, nie trzeba nic przyklejać, żeby nikt nas nie zobaczył przez kamerę. Zaczynamy uruchamianie. Oczywiście laptop nie włączy się, dopóki nie podepniemy zasilania. USB-C i w tym momencie jest możliwość uruchomienia. Nie wspomniałem o tym, ale zasilacz jest 100-watowy, natomiast teraz bardzo fajnie widać podświetlaną klawiaturę. Musimy przejść całą procedurę, dlatego skrócimy troszeczkę film w tym momencie, żeby zobaczyć pulpit. No to mamy pulpit. 1920 na 1200 rozdzielczość.
13. generacja Intela i5 13420H, 16 GB RAMu, Windows 11 Pro w wersji 24H2. Ten laptop jest wyposażony również w biometryczne logowanie poprzez kamerę oraz tutaj przez czytnik linii papilarnych zintegrowany z włącznikiem. I świadczy o tym fakt, że w menedżerze urządzeń powinniśmy znaleźć odpowiednie urządzenia. Spójrzmy na to. O, tu są te dwa. Obiecałem, że zajrzymy do środka, więc spróbujmy tego dokonać. Zobaczymy, co kryje się pod tą obudową z ABS-u. Tutaj jest aluminium. Tutaj jest aluminium, również palmrest. Natomiast pokrywa jest z tworzywa ABS. Mamy tu bardzo oszczędną ilość śrubek. Jest ich, z tego co widzę, 9. Te tutaj w tylnej części są niewyjmowalne. Mamy wnętrze. Tutaj pamięć.
DDR5, z tego co kojarzę w specyfikacji. O, proszę bardzo. I 16-gigowy moduł. Tutaj puste miejsce na kolejną pamięć. Zapewne laptop 64 giga obsługuje. Dysk twardy w tym rozmiarze, ale możliwość również długiego zamontowania dysku. I drugi dysk. Również tutaj jest miejsce na drugi dysk M2. Duża bateria BIOS zwraca uwagę. Taka normalna. I to byłoby na tyle. Jak rozmawiamy o laptopie, to również trzeba pomyśleć o tym, żeby go przenieść czasami, ponieważ jest to urządzenie mobilne. I chciałbym tu zaprezentować torbę oraz plecak. Sprawdzimy, czy do tych dwóch akcesoriów mieści się taki 16-calowy laptop. Najpierw plecak bierzemy na tapetę. O, pięknie. Tutaj mamy kieszonkę, miejsce na długopis, dwie kieszonki. Zamek po tyle się otwiera i tutaj duża kieszeń, głęboka dosyć na zasilacz na przykład. Wszystko pięknie spasowane. Laptop wewnątrz mieści się idealnie. Nie ma tego paska, że może nam się wysunąć, ale to jest, powiem szczerze, mało prawdopodobne i dla bardzo nieostrożnych ludzi. Tutaj na siateczce jest również taka kieszonka z siateczki. Oczywiście jest pasek do torby takiej bagażowej, do wózka bagażowego, gdzie można umieścić właśnie ten plecak. Jest rączka do trzymania, by móc podróżować z tym plecakiem tak jak z torbą. Dobrze, zajrzyjmy jeszcze na naszą torbę. To są produkty Lenovo, dedykowane właśnie do tej serii.
Świetnie się zmieścił. Top loader, czyli tutaj zamek kończy nam się na zapięciu paska i mamy pasek, dwie klamry, również za zamkiem, kieszeń górna i dwie kieszonki, pojemniki na dwa długopisy, tu telefon, tu notes na przykład. I duża, pojemna kieszeń, niepodzielona niczym na zasilacz czy jakieś inne jeszcze akcesoria. Świetne produkty. Również jest takie to akcesorium związane z wózkiem bagażowym. Oczywiście uszy. Materiał taki lekki, ale widać, że wytrzymały.
Mam nadzieję, że film się podobał, że będzie przydatny na przykład podczas decyzji zakupowej albo pomocny przy zmianie konfiguracji. Pamiętaj o łapce w górę, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.